Witajcie, widzowie. Co gramy? Gramy w Znajdź Tajną Bazę.
Yo. Wow. Roblox. Y, gramy w...
Czemu to jest cena wtykana jakiś pierdół, nie chcę się tego.
Ej.
Poziom pierwszy, podejrzany obraz. Dwayne The Rock.
Ej, gdzie to może być baza, widzowie?
Oh my god, oh my god.
Widzowie. Nie możemy znaleźć bazy.
Widzowie.
Gdzie jest baza, widzowie?
O jacie, niesamowite.
Gdzie jest baza?
Widzowie, gdzie jest baza? Gdzie jest baza? Widzowie, czy ten przycisk coś robi?
O nie.
Niesamowite, on coś robi.
O nie. Co, co się stało? Co my kliknęliśmy? Widzowie, co tu trzeba zrobić? No parkour trzeba zrobić, widzowie.
Nie wiem, choć się domyślam. Widzowie, speedrun robimy, co wy na to? Jezu, jak ja to mogę skończyć w trzy minuty, to chyba się załamię.
Ej, widz-, widz-, widzowie, widzowie, jakaś, y, te, gdzie ściany są płaskie, gdzie, gdzie jest przejście? Widzowie, bo podłoga jest taka sama, nie, gdzie jest przejście? <laughs> Widzowie. Widzowie, widzowie, gdzie tu trzeba iść, bo chyba trzeba...
Widzowie, nie dajemy rady, zostawcie subskrypcję, żeby nam pomóc.
Tam się doskoczyć, doskoczyć nie da. Widzowie, krzaki jak coś.
I polegliśmy. Co?
Krzaki jak coś, krzaki, krzaki, krzaki.
Jakie krzaki? Aha.
Wejdź w krzaki. Nie te. O te. Widzowie, gdzie, ej, gdzie, ej, gdzie może być przejście, widzowie? O kurde.
Niemożliwe.
O Jezu, parkour. Widzowie, parkour ciężki. Parkour jest ciężki, widzowie. Gdzie może być przejście, widzowie, halo. Pomocy. Damn, widzowie. Suspicious T V.
Niesamowite, widzowie.
O nie. O Jezu, favorite item się odpalił i nie mogę. O, dobra, już, dobra. Zniknął. Damn. Find the button, widzowie. Gdzie jest guzik? Gdzie trzeba znaleźć guzik, widzowie?
Niesamowite, widzowie. Gdzie może być guzik?
Widzowie, znaleźliśmy guzik. Brawo dla nas. Za to, że znaleźliśmy kod. Kod, ej, widzowie, gdzie trzeba znaleźć kod?
O! Nie, jaki schod?
Wow, sześć siedem sześć dziewięć. Wow. Widzowie, znaleźliśmy kod. Find the code, kolejny kod, widzowie. Widzowie, pomóżcie nam znaleźć kod. Dajcie łapkę w górę i znajdziemy kod.
Easter egg.
Kotek, yo.
Znajdź kotek, no to było trudne.
Damn. Maze.
Labirynt. Mocne.
Patrzę, dobra, okej. Okay.
Kolejny kod, widzowie, czy damy radę go znaleźć?
Widzowie, bo gubimy się w labiryncie. Damn.
No idioci.
No i chyba teraz akurat ja wpisywałem, chyba ty kliknąłeś.
Dobra, no. Enter. O, to nie ja.
Nareszcie.
Wow.
No ja wpisałem.
No.
O jest. Aha.
What the fuck? Dobra, trzeba od nich uciec jak najszybciej.
O Jezus.
Bo to jest porażka. No co to musimy zrobić? La, aha, wow.
Książka. Co?
Książka. Wow. Widzowie, która to książka? Która to książka?
Nie wiem.
Nie mogę znaleźć książki. Sekretna...
Niesamowite.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć... A, czekaj, to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć? Daj sześć.
Aha, piłki.
Kurwa.
No.
No i... O!
Ja nie klikam.
No, Jezus Maria. Wiem, jak klikam. Nie wiem, jak trafić na to. Drzewo? Wow, find the button. Damn.
Niesamowite, widzowie. Banana World. Fastest Air Banana.
Ale... Wow. Banana error.
Niesamowite.
Damn. Glass bridge. Back, back. Aj, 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 czyli prawo, prawo. Prawo, prawo. A nie, to było lewo, lewo.
Jak prawo, prawo.
<laughs> Lewo, lewo, ale jak skoczyłeś. Czyli lewo, lewo, prawo, lewo. Lewo, lewo, prawo, lewo. Damn. O, parkour. Parkour. Invisible maze. Ej.
Niesamowity Mazda.
Maze.
Czy to jest najtrudniejszy labirynt, jaki graliśmy?
Dun, dun, dun. No i takie labirynty możemy grać. Blue. Red. Doors, doors, doors reference.
Aha.
Widzowie, czy to jest doors reference? Push the ball. Sus. Jeżeli mi to zaliczyło, to kliknięcie moje. Dobra, zaliczyło. Sekretna ściana. Gdzie może być sekretna ściana?
<laughs>
Kurde, nie było w tym krzaczku? To w tym drugim? Aj, nie było.
Gdzie to miałeś? A, to było w tym, dobra, okej. Nie widziałem. Klikasz? Masz coś gdzieś?
No.
Co?
siedem, jeden, trzy, cztery. No.
Park trzy zero.
Myślę, że będzie w tym samym miejscu ten kod. Tylko ja nie wiem, gdzie jest kod.
Hmm. O, ej, przeszli. Tutaj. Trzeba zejść.
Aha.
dziewięć osiem cztery dwa dwa. To idź, klikaj już. dziewięć osiem cztery dwa dwa.
dwa, dwa?
Tak. Okej. Fly. Bang, bang. Trzeba podwójnie, łatwo, essa.
No nie.
Crate, aha. Damn. Dobra, czekam przy kratkach. This room looks empty. Ajajaj, kurde, ej, bo pokój jest pusty, nie wiem jak przejść.
Nie domyśliłbym się.
Ten, Tower of Hell, Tower of Hell, referenca, dokładnie.
Tak. A z tym musimy zrobić odcinek, kurde.
A, kurde.
Tego nie było.
No. Matematyka. Ej, chodź, bo ciężko.
O Boże.
Chodź, bo ciężko. Nie wiem, czy dam radę.
dwadzieścia jeden. dwadzieścia jeden.
Co?
Wow.
Damn. Nie kliknij za mało tylko. Hmm, a chyba za grubi jesteśmy, wiesz?
No niestety. <laughs>
Ile?
Ej. Jest przejście zablokowane, nie da się cofnąć.
O, fuck hell.
No więcej niż dziesięć ich tam nie było.
Zero nie działa.
Z sześć, siedem.
Dziewięć, nie, osiem, siedem, sześć, nie, pięć, a jedenaście, cztery, trzy. O, dwa.
trzy?
Dwa chyba. Bla, bla, bla.
Bla, bla, bla.
Bla, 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 bla. Bla, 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 bla.
No.
Wow, dang, dang.
A, p, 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 p.
E, ła, ej, widzowie!
Polub grę. Widzowie, speedrun, world record.
Widzowie! Damn, zrobiliśmy to, widzowie! Udało nam się. E, za to, że doszliśmy do końca, dajcie łapeczkę w górę, komentarz pod tym filmem i suba na tym kanale.
Polubcie nas, nie grę.
Jej, do następnego!
Jej, pa pa.
Bajejo, Rebir.